Magiczne podróże Lili i Trola Fiołka. Odcinek jeden. Przez lustro do Krainy Barw. W małym, przytulnym domku na końcu cichej ulicy mieszkała dziewczynka o imieniu Lili. Miała ona najpiękniejsze fioletowe warkoczyki, które błyszczały w słońcu jak jedwab, i duże, ciekawskie oczy koloru fioletu. Lili uwielbiała odkrywać nowe rzeczy. Zbierała kolorowe kamyczki, rysowała bajkowe stworzenia i wyobrażała sobie, że jej pokój to zamek pełen tajemnic. Pewnego deszczowego sobotniego popołudnia Lili siedziała na swoim łóżku, czytając książkę o smokach i księżniczkach. Deszcz bębnił melodyjnie w okno, a w pokoju panował półmrok. Nagle coś zwróciło jej uwagę. Lustro na komodzie zaczęło delikatnie migotać, jakby ktoś świecił przez nie kolorową latarką. Lili odłożyła książkę i podeszła bliżej. W lustrze nie widziała swojego odbicia, lecz wirujące, tęczowe światełka tańczące w dziwnym rytmie. To niemożliwe, szepnęła, dotykając palcem powierzchni lustra. Nagle z głębi tafli wyłonił się maleńki stworek, nie większy od jej dłoni. Miał puszyste, zielono-fioletowe futerko, skrzydełka jak u motyla, które mieniły się wszystkimi kolorami tęczy, ogon w różowo-niebieskie paski i uroczy kapelusz z miękkiej, szmaragdowej trawy. Na główce miał dwa małe rożki, a jego oczka błyszczały jak gwiazdy. Hej! Powiedział stworek wysokim, dzwoneczkowatym głosem, wykonując w powietrzu mały piruet. Jestem Fiołek, a ty jesteś Lili, prawda? Lili otworzyła szeroko oczy i odsunęła się o krok. Ty, ty potrafisz mówić? I skąd znasz moje imię? Fiołek roześmiał się jak srebrny dzwoneczek i zrobił w powietrzu jeszcze jeden piruet. Potrafię i znam twoje imię, bo od dawna obserwuję cię przez lustro. Widziałem, jak rysujesz magiczne stworzenia i wymyślasz bajkowe historie. Przyleciałem, żeby zaprosić cię na prawdziwą przygodę. Troll polatał wokół jej głowy, a jego skrzydełka zostawiały za sobą śniący, kolorowy pyłek, który błyszczał w półmroku pokoju jak malutkie gwiazdy. Nie bój się mnie, powiedział łagodnie, lądując na jej ramieniu. Jestem twoim przyjacielem. A czy wiesz, że masz najpiękniejsze włosy w całym świecie? Spójrz! Fiołek dotknął jednego z jej warkoczyków swoją malutką łapką. Nagle włosy Lili zaczęły iskrzyć się i mienić jeszcze jaśniejszymi odcieniami fioletu. Od bladego, lawendowego po głęboki, purpurowy. To, to magia? Wyszeptała Lili, dotykając swoich iskrzących włosów. Oczywiście, zaćwierkał Fiołek.
W Krainie Barw wszystko jest magiczne. I właśnie tam chcę cię zabrać. Kraina Barw. Lili była coraz bardziej zafascynowana. To mój dom, najwspanialsze miejsce we wszechświecie. Fiołek podskoczył z podekscytowania. Tam, gdzie żyją latające ryby o tęczowych łuskach, gdzie rosną drzewka cukierki, a rzeki płyną wszystkimi kolorami tęczy. Chcesz zobaczyć? Lili wahała się przez chwilę. Jej mama zawsze mówiła, żeby nie rozmawiać z nieznajomymi, ale czy Fiołek był naprawdę nieznajomy, skoro wydawał się tak przyjazny i magiczny? A jak się tam dostaniemy? Zapytała ciekawie. Fiołek wskazał na lustro, które wciąż migotało kolorowymi błyskami. Przez lustro to portal między naszymi światami. Ale uwaga, powiedział poważnie, tylko dzieci z prawdziwie otwartymi sercami i bogata wyobraźnią mogą przejść do Krainy Barw. Serce Lili zabiło szybciej z emocji. To brzmiało jak początek najwspanialszej przygody w jej życiu. Czy to bezpieczne? Zapytała, choć w głębi duszy już podjęła decyzję. Oczywiście. Będę cały czas przy tobie, zapewnił Fiołek, siadając na jej ręce. Poza tym zawsze można wrócić przez lustro do domu. To jak magiczna brama, która działa w obie strony. Lili skinęła głową. Podeszła do lustra, a Fiołek usiadł na jej ramieniu. Tafla migotała coraz intensywniej, a kolorowe światła tańczyły coraz szybciej. Gotowa? Zapytał Fiołek. Połóż rękę na lustrze i pomyśl o najpiękniejszych kolorach, jakie znasz. Lili wzięła głęboki oddech i położyła dłoń na powierzchnię lustra. Ku jej zdziwieniu, zamiast zimnego szkła, poczuła ciepłą, migotającą substancję, która wydawała się żywa. Pomyślała o fioletach, różach, błękitach i złotach, o wszystkich wspaniałych barwach, które widziała w książkach i snach. Nagle lustro zafalowało jak woda, a jej ręka zaczęła się w nie zanurzać. Teraz! Zawołał Fiołek. Wchodzimy. Lili zrobiła krok do przodu i weszła w lustro jak w srebrną wodę. Przez chwilę wszystko wokół niej było białe i błyszczące, jakby podróżowała wnętrzem świetlnej chmury. Słyszała delikatną muzykę, melodię, która brzmiała jak śmiech strumyka i śpiew ptaków jednocześnie. Wirujące kolory otaczały ją z każdej strony, tworząc magiczny tunel pełen świateł. Nie bój się, słyszała głos Fiołka tuż przy uchu. To jest przejście między światami. Za chwilę będziemy na miejscu. Podróż wydawała się trwać jednocześnie sekundę i wieczność. Lili czuła, jak jej stopy dotykają czegoś miękkiego i przyjemnego. Gdy światła wokół niej przygasły, otworzyła oczy i Zatrzęsła się z zachwytu. Stała na łące pokrytej trawą w odcieniach tęczy. Zielonej, niebieskiej, różowej i złotej. Każde źdźbło lśniło jak drogocenny kamień. Nad głową rozpościerało się niebo w kolorze lawendy, po którym płynęły puszyste, różowe chmurki. Witaj w krainie barw, zawołał triumfalnie Fiołek, rozpościerając skrzydła i wykonując w powietrzu koziołka. Ale to, co ujrzała dalej, sprawiło, że Lili otworzyła usta ze zdumienia. Po niebie pływały prawdziwe ryby. Nie w wodzie, lecz w powietrzu, jakby niebo było ich oceanem. Były wspaniałe, ich łuski błyszczały we wszystkich kolorach tęczy, a długie, jedwabiste płetwy powiewały delikatnie jak wstążki. Niektóre były wielkości jej dłoni, inne większe od jej głowy, wszystkie pięknie tańczyły w powietrznych prądach. Latające ryby! Wykrzyknęła z zachwytem. To niemożliwe! W krainie barw wszystko jest możliwe. Roześmiał się Fiołek. Spójrz dalej. Lili obróciła się i zobaczyła las, który wyglądał jak gigantyczny sklep ze słodyczami. Drzewa miały pnie z ciemnej czekolady, a zamiast liści rosły na nich kolorowe lizaki, cukierki w kształcie kwiatów i spiralne lolipopy. Niektóre gałęzie zwisały pod ciężarem ogromnych, błyszczących karmelków. Drzewka cukierki, zaszczebiotał Fiołek, możesz skosztować wszystkiego. W tej krainie cukierki nigdy się nie kończą i nigdy nie psują zębów. Lili podeszła do najbliższego drzewa i ostrożnie dotknęła jego pnia. Rzeczywiście był z prawdziwej czekolady, ciepłej i pachnącej. Zerknęła pytająco na Fiołka, który zachęcająco pokiwał głową. Odłamała mały kawałek i skosztowała. Była to najlepsza czekolada, jaką kiedykolwiek jadła, słodka i kremowa, rozpływająca się na języku. To cudowne, westchnęła, a to dopiero początek. Fiołek poszybował przed siebie, prowadząc ją dalej przez tęczową łąkę. Gdy szły przez magiczny krajobraz, Lili zauważyła jeszcze więcej niezwykłych rzeczy. Z ziemi wyrastały wielkie, błyszczące kryształy, które grały melodyjne dźwięki, gdy je minęły. Kamienie pod ich stopami chichotały cicho, jakby były szczęśliwe z ich wizyty. Motyle wielkości talerzy fruwały wokół nich, a ich skrzydła były jak witraże w kolorach, jakich Lili nigdy wcześniej nie widziała. Fiołku, zapytała, gdy usiedli na miękkiej, różowej skale nad strumykiem, dlaczego tu wszystko jest takie żywe? Fiołek przysiadł na jej kolanie i zamyślił się. W krainie barw mieszka magia wyobraźni. Wyjaśnił poważnie. Wszystkie kolorowe sny dzieci, wszystkie bajki i fantazje znajdują tutaj swój dom. Dlatego wszystko jest radosne i pełne życia. Lili pokiwała głową ze zrozumieniem.
To wyjaśniało, dlaczego to miejsce wydawało się tak znajome, jakby już wcześniej je widziała w swoich snach. Nagle strumyk, nad którym siedziały, zaczął bulgotać weselej, a jego woda zmieniła kolor z niebieskiego na pomarańczowy, potem na różowy, a na końcu na złoty. Co się dzieje? Zapytała zdziwiona Lili. Ach, Fiołek podskoczył. To są tęczowe wody. Reagują na nastrój tych, którzy są w pobliżu. Gdy jesteś szczęśliwa, one także stają się radosne i zmieniają kolory. Rzeczywiście, gdy Lili spojrzała na złocistą wodę, poczuła przypływ radości i wdzięczności. To był najwspanialszy dzień w jej życiu. Poczekaj, poczekaj, zawołał nagle Fiołek, wskazując w stronę lasu cukierków. Widzisz tamte drzewa? Zachowują się dziwnie. Lili spojrzała we wskazanym kierunku. Rzeczywiście kilka drzew cukierków kołysało się niepokojąco, a ich lizakowe liście trzepotały, jakby drzewa były zdenerwowane. Co im jest? Zapytała z troską. Nie wiem, powiedział Fiołek, drapiąc się po główce. Może powinniśmy sprawdzić? W krainie barw czasami zdarzają się małe problemy, które można rozwiązać za pomocą przyjaźni i pomysłowości. Podeszli do niespokojnych drzew. Najbliższe z nich, z pniem z białej czekolady i gałęziami uginającymi się pod ciężarem kolorowych żelków, wyglądało na szczególnie zmartwione. Jak możemy się z nimi porozumieć? Zastanawiała się Lili. Fiołek przechylił główkę na bok i błysnął oczyma. Mam pomysł. W krainie barw drzewa cukierki rozumieją specjalny język, cukierkowy język. To język złożony z nazw słodyczy i radosnych dźwięków. Cukierkowy język? Powtórzyła Lili z uśmiechem. A jak się go używa? Słuchaj i powtarzaj za mną. Fiołek zatańczył w powietrzu i zwrócił się do drzewa. Lizakowo-karmelkowo. Żelkowo-cukierkowo. Co cię trapi, drzewko przyjaciółko? Ku zdziwieniu Lili drzewo przestało się kołysać i nachyliło gałąź w ich stronę, jakby słuchało uważnie. Teraz ty spróbuj, zachęcił ją Fiołek. Lili wzięła głęboki oddech i powiedziała niepewnie. Czekoladowo-miodowe. Czy możemy ci jakoś pomóc? Drzewo zafalowało łagodnie liśćmi lizakami, a z jego gałęzi zaczął płynąć słodki, melodyjny dźwięk, jak cichutka piosenka. Rozumie, wykrzyknęła zachwycona Lili. Naprawdę rozumie cukierkowy język. Fiołek klasnął w małe łapki. Świetnie ci idzie. Myślę, że drzewo próbuje nam powiedzieć, że jego przyjaciel, mały Gumimisio, gdzieś się zagubił. Gumimisio?
Zapytała Lili. W tym momencie z koron drzew dobiegł cichy, smutny szloch. Spojrzeli w górę i zobaczyli na najwyższej gałęzi malutkiego, żelkowego misia w kolorze tęczy, który płakał błyszczącymi, słodkimi łezkami. Aha, powiedział Fiołek. Gumimisio się wspiął za wysoko i teraz boi się schodzić. Lili pomachała do wystraszonego misiaczka. Nie martw się, Gumimisiu, pomożemy ci zejść. Jednak problem był taki, że drzewo było bardzo wysokie, a Gumimiś siedział prawie na czubku. Mam pomysł, zawołała Lili. W cukierkowym języku powiedziała do drzewa. Drzewko słodyczko, czy mogłobyś pomarzypanowo delikatnie pochylić swoją najwyższą gałązkę? Drzewo zaszeleściło liśćmi lizakami i bardzo powoli, bardzo ostrożnie zaczęło nachylać swoją koronę w ich stronę. Gumimiś sunął się po gałęzi jak po zjeżdżalni, wprost w wyciągnięte ręce Lili. Mały miś był ciepły, miękki i pachniał owocowymi żelkami. Przytulił się do Lili wdzięcznie i zaczął wesoło podskakiwać. Hurra! Zawołał Fiołek. Rozwiązałaś swoją pierwszą zagadkę w Krainie Barw. Drzewo również wyrażało swoją radość, jego liście lizaki zatańczyły w rytmie radosnej melodii, a z pnia popłynął zapach najwspanialszych czekoladek. Gumimisio wykonał mały taniec podziękowania, po czym podbiegł do swojego drzewa przyjaciela i wspinał się po nim, tym razem uważając, żeby nie zajść za wysoko. To było wspaniałe, ucieszyła się Lili. Czy to tak wygląda życie w Krainie Barw? Pomaganie przyjaciołom i rozwiązywanie zagadek? Dokładnie, potwierdził Fiołek, siadając na jej ramieniu. Tutaj każdy dzień przynosi nową przygodę. Mieszkańcy Krainy Barw uwielbiają wspólne rozwiązywanie problemów, pomaganie sobie nawzajem i odkrywanie nowych, magicznych miejsc. Słońce w lawendowym niebie zaczęło powoli zachodzić, malując niebo odcieniami różu i złota. Latające ryby świeciły teraz jak żywe lampy, a drzewa cukierki zauroczyło delikatne, błyszczące światełko. Czy to oznacza, że pora wracać? Zapytała Lili z nutą smutku w głosie. Na dzisiaj tak, powiedział łagodnie Fiołek. Ale to nie znaczy, że nasza przyjaźń się kończy. Będę odwiedzał cię w twoim pokoju, a ty będziesz mogła przychodzić do Krainy Barw, kiedy tylko zechcesz marzyć o magicznych przygodach. Wrócili do miejsca, gdzie znajdowało się lustro portal. Było teraz oprawione w gałęzie jednego z drzew cukierków, które błyszczało jak wielka srebrna tafla. Jak przejść z powrotem? Zapytała Lili. Bardzo prosto, wyjaśnił Fiołek. Przyłóż rękę do lustra i pomyśl o swoim pokoju, o swojej mamie i domu. Magia wyobraźni przeniesie cię z powrotem. Lili położyła dłoń na powierzchni lustra. Była ciepła i miękka, jak wcześniej. Czy cię jeszcze zobaczę?
Zapytała, patrząc na Fiołka z nadzieją. Oczywiście, uśmiechnął się szeroko mały troll. Będę czekał na ciebie za każdym razem, gdy spojrzysz w lustro i pomyślisz o magicznych przygodach. Pamiętaj tylko, wystarczy uwierzyć w magię wyobraźni, a wszystko stanie się możliwe. Fiołek pomachał jej skrzydełkami, zostawiając w powietrzu tęczowy pyłek, który układał się w kształt serca. Lili uśmiechnęła się i weszła w lustro. Znów znalazła się w magicznym tunelu pełnym świateł i kolorów, a za chwilę stała już w swoim pokoju. Lustro na komodzie wyglądało teraz jak zwykle, ale gdy przyjrzała się uważnie, mogła dostrzec delikatny, fioletowy blask w jego tle. Na ramieniu poczuła lekkie łaskotanie. To Fiołek posyłał jej magiczny pocałunek pożegnalny. Usiadła na łóżku, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co się wydarzyło. Czy to był sen? Ale nie, jej włosy wciąż lśniły magicznym fioletowym blaskiem, a w kieszeni znalazła mały, kolorowy żelek, pamiątkę od Gumimisia. Tego wieczoru, gdy mama przyszła życzyć jej dobranoc, Lili opowiedziała jej o swojej przygodzie. To była piękna bajka, kochanie, powiedziała mama, całując ją w czoło. Twoja wyobraźnia jest wspaniała. Gdy mama wyszła, Lili spojrzała w lustro i mrugnęła. Mogła przysiąc, że przez chwilę zobaczyła, jak Fiołek mruga do niej z drugiej strony. Tej nocy śniły jej się latające ryby, drzewa cukierki i kolorowa trawa. A gdy obudziła się rano, wiedziała, że nie może się doczekać następnej podróży do Krainy Barw. Bo, jak powiedział Fiołek, w świecie wyobraźni wszystko jest możliwe, jeśli tylko uwierzy się w magię snów i przyjaźni. Drogi czytelniku, pamiętaj, że najwspanialsze przygody czekają na ciebie za rogiem wyobraźni. Nie bój się marzyć, nie bój się poznawać nowych przyjaciół, nawet jeśli są malutcy i mają skrzydełka jak motyle. Czasami najpiękniejsze przyjaźnie zaczynają się od prostego cześć i otwartego serca. A gdy już znajdziesz swojego magicznego przyjaciela, pamiętaj, że razem możecie rozwiązać każdy problem i pomóc każdemu, kto tego potrzebuje. Wystarczy odrobina dobroci, pomysłowości i wiary w to, że magia rzeczywiście istnieje. W twoim sercu i wyobraźni. Koniec odcinka pierwszego. Dziękujemy, że byliście z nami w tej bajkowej przygodzie. Jeśli podobała Ci się bajka, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych bajeczek pełnych przygód. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Czeka na Ciebie nowa historia.